Witajcie kochani! Dziś kolejny filmik z naszej małej wyprawy do Beskidu Śląskiego. Co na nas czeka? Kolejny szczyt, wieża widokowa, no i oczywiście jedzonko. Zapraszamy do oglądania. Uwaga, zmiana szlaku. Zawsze zwracajcie na to uwagę, jak jest wykrzyknik.
Robi się niebezpiecznie.
Właśnie. W Polsce spokojnie. Byliśmy na chwilkę za granicą w Czechach. Tak wiało u sąsiada. A mówią, że zawsze trawa bardziej zielona. Tu na górze weselsza atmosfera, bo drzewa iglaste i trochę zielono się zrobiło. Dzięki temu. Jest taka ciekawostka, że szczyt Czantoria kiedyś nazywał się Czartoryje, bo legenda głosi, że był to szczyt przeryty przez czartów. Dotarliśmy do naszego celu, Wielka Czantoria. Tu zaczyna się ta ścieżka rycerska, o której Arek opowiadał.
To co? Idziemy zobaczyć do bufetu?
No i wieża.
Wisła i Gołębiewski. A tam skocznia.
A tam Skrzyczne.
Mocno wieje. Wymarzając na Czantorii zjedliśmy frytki i smażony ser z frytkami Arek zjadł. Fryteczki były za dziewięć złotych, a smażony ser z frytkami za dwadzieścia dziewięć, tak?
dwadzieścia osiem. Jeszcze raz powiedz.
dwadzieścia osiem złotych. No i co? No nie było to wybitne danie, ale uzupełniliśmy kalorie. Dzika ławka.
Dziki na szlaku, tak się nazywamy. To jest nasz zespół. Zjedli rakiczkę. O, plastry, jakieś apteczki, koce ratunkowe.
Pokaż. Spoko. No i chcieliśmy zejść jakimś takim ciekawszym zejściem niż tym pod stokiem samym. Poszliśmy tam pod ten taki bo- boczny stok narciarski, nie wiem jaka to jest trasa, no ale tam byśmy ciągle musieli dryłować po śniegu w dół, a jak tego spróbowaliśmy chwilę, to się wywaliłam. Niestety nie mamy tego nagranego, także...
Fajnie było, generalnie po śniegu fajnie się schodziło. Polecam, lepiej niż na nartach.
E, daj, daj mi plecak. Trochę to, to wygląda jak w takim opuszczonym parku rozrywki. <laughs> Mi się kojarzy.
Kończymy już zejście w dół Czantorii.
Wyszło nam jakieś w sumie piętnaście kilometrów, więc <laughs> trochę się trasa wydłużyła.
No to trochę się pomieszały szlaki.
Trochę był detour <laughs> malutki.
Dziękuję wam za oglądanie.
Zostawcie lajka, jeżeli podobał wam się ten odcinek. Już mniej górskiej, mniej zimowej atmosfery w górach, ale dalej lubi, lubimy chodzić. <laughs> Bowl Voyage!
No to co? Bon voyage!
Bardzo się cieszę na powrót do domu, bo w domu czeka na nas. To dla nas będzie dwa razy duża tortilla, ta zwykła.